Pani prezydent będzie odpowiadała z racji tak naprawdę kompetencji. Będzie nadzorowała dwa wydziały, Wydział Zrównoważonego Rozwoju oraz Wydział Funduszy Europejskich, ale tak naprawdę w związku z tymi kompetencjami i strategicznym spoglądaniem na miasto będzie odpowiedzialna także za wiele innych obszarów, czy pośrednio, czy bezpośrednio, bo tak naprawdę słowo rozwój dotyczy każdej dziedziny życia miasta. Także wielkie wyzwanie. Ja oczywiście się cieszę. Stwarza to nam także szansę na nowe spojrzenie. Dla niektórych to jest oczywiście wadą, że mój zastępca nie pochodzi z Bydgoszczy. Dla mnie to jest inne spojrzenie, dobre kontakty, które są, które się przekują na pewno w pozytywne decyzje.
Materia jest ta sama, którą się zajmowałam w ministerstwie, tylko jakby z drugiej strony, z tej strony wdrożeniowej bardziej. Więc dla mnie zawodowo jest to bardzo ciekawe przedsięwzięcie.
Bo rozumiem, że ma być Pani takim wystrzałem dla miasta. Co natychmiast by Pani zmieniła?
Nie wiem, czy ja nie, dobry rozwój to nie jest żadna wystrzałowość, to jest jednak kompleksowość. Ja zaczęłam od strategii zitowskiej, dlatego że Bydgoszcz tam jest bardzo dobrze opisana jako miejsce, ale bardzo też dobrze opisana jest też pewna aspiracja i rola Bydgoszczy metropolitalna, prawda, i funkcja Bydgoszczy jako pewnego centrum regionu. I od tego zaczęłam, dlatego że tak na Bydgoszcz trzeba patrzeć, to znaczy nie można patrzeć tylko w granicach jakichś prostych, bieżących funkcji miejskich, ale trzeba spojrzeć na Bydgoszcz w kontekście tych aspiracji bycia pewnym ośrodkiem, który promieniuje na cały region.
Jakieś konkretne pomysły już? Tak, zejdźmy na poziom konkretu.
Wie pan, Bydgoszcz nie jest miejscem w ruinie, które zastałam.
Mhm.
Pomysłów jest dużo, które trzeba po prostu realizować.
Na przykład?
To jest wszystkie te zamierzenia infrastrukturalne. Ja zamierzam, tak z mojego punktu widzenia, najbardziej skupić się, bo to jest najtrudniejsze, może niezbyt spektakularne, na programach rewitalizacyjnych. Chciałabym się też przyjrzeć celom tej naszej bydgoskiej części strefy ekonomicznej. Wydaje się, że tutaj też trzeba by było poszukać czegoś bardziej specyficznego dla Bydgoszczy i trochę bardziej wykorzystać fakt.
Co to znaczy?
Stref ekonomicznych jest dużo w Polsce i dlatego trzeba powiedzieć, no, ze strefą ekonomiczną, czy nawet z parkiem przemysłowym, który tutaj mamy, no, jego zadaniem jest znaleźć inwestora, ale nie takiego inwestora, który najbardziej będzie kompatybilny do tego, co nam się wydaje, że jest najmocniejszą stroną Bydgoszczy.
Ale ta specyfika, co nowego? Mhm.
Tak jak ja to oceniam, na dzisiaj nie mamy jeszcze takiego profilu zachęcania inwestorów, który by właśnie czynił jakby z Bydgoszczy pewne miejsce no, szczególne, wyróżniające się z innych stref ekonomicznych czy parków technologicznych w Polsce.
I co mogłoby być takim?
Na razie mamy bardzo, takie to są moje bardzo wstępne oceny. Na przykład zastanawiam się, jak powiązać, bardzo istotnym elementem, który jest brany pod uwagę przez inwestorów, jest stan kadry w danym miejscu i obecny, i potencjalny. To znaczy, że patrzy się, jakie są już gotowi pracownicy, ewentualnie skąd mogą w miarę szybko dojechać, prawda, jakie mają parametry, ale też jaki jest potencjał szkoleniowy, na ile na przykład system szkolnictwa czy szkół wyższych odpowiada jego potencjałowi. To można wzmocnić, otwierając się trochę bardziej na propozycje takiego inwestora. Bardzo ważne jest też, to już mówię tak z drugiego końca, że oferta kulturalna miasta. Jeżeli chcemy ściągać jakąś produkcję nieco wymagającej kadry bardziej wykwalifikowanej, to często inwestor, zdając sobie sprawę, że musi kogoś ściągnąć, patrzy na jakość życia w mieście, również pod kątem oferty kulturalnej.
Ale tu jest filharmonia, opera.
No to jest plus, to jest plus, <laughs> dlatego mówię, no to jest...
Mało? Ale to co by Pani dołożyła do tego?
Nie, ja mówię, że to trzeba po prostu wykorzystać bardziej, to już jest coś, co już jest.